Cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Witam Was w kolejnym odcinku po weekendzie. Przyjechaliśmy dopiero we wtorek znowu do Top Farmsu. Zaczęliśmy. O dziwo idzie, pomimo tego, że wczoraj cały dzień padało, czyli w poniedziałek. W niedzielę też przez weekend cały w sumie przepadywało. Ale ziemia jest taka dosyć luźna, piaszczysta i nam to idzie. Także robimy, póki możemy. Czekamy na nawigację. Dzisiaj ma już dojechać dobra. Zabrali nam całą tą taką puszkę dużą z kabiny, co na kabinie jest. Podobno urwało się to mocowanie tej karty SIM, dlatego też nie dało się połączyć z internetem w ogóle. I mają przywieźć, także dzisiaj już będziemy jeździć z nawigacją sobie fajnie. No zaczęliśmy, pole mamy fajne, czterdzieści dwa hektary. Całe, tam się tylko trochę w jednym końcu robi sklina, ale to z nawigacją to się i tak będzie dobrze jeździć. I zobaczymy, dokąd ta pogoda wytrzyma. Niby nadawali trochę słońca. Na razie tego słońca za bardzo nie widać. No a ziemia takie coś. Jest widać trochę mokra, ale, ale ważne, że idzie. Możemy zbierać. Także jedziemy z tematem, bo klienci gonią, dzwonią codziennie, gonią nas do pracy, żebyśmy przyjeżdżali. No ale niestety pogody się nie przeskoczy nigdy. I na ile będzie nam pozwalać, tak będziemy robić. Także tyle. Maszyna w drugim końcu. Później przyjedzie, to podejdę do niej i zobaczymy, jak to wszystko idzie. Ile kamienia się sypie, ale na tym polu jest trochę więcej kamienia. A to też lepiej się zbiera, jak jest więcej kamienia na takiej mokrzejszej ziemię, ziemi, bo i kamień obciera tam o bęben i ten piach wybija, który się tam zalepi w tych dziurach w bębnie. No, także tyle. Do zobaczenia później. Nawigacja przyjechała. Nawigacja naprawiona, jedziemy równiutko. Hektary się liczą. piętnaście i dwa ara już zrobiliśmy z włączoną nawigacją. Także wszystko śmiga, już nam będzie dużo łatwiej to prowadzić, całą maszynę. A zbieranie, jak widać, za dużo ziemi do bębna nie idzie, także jest ok.
No i linia prościutka. Wjechaliśmy z lekkim zakładem po tym, co robiliśmy, żeby nam z jednego końca nie zostało. I już sobie będziemy fajnie jechać. Jak jest nawigacja, to jest pół roboty z tą maszyną. Nie trzeba w ogóle patrzeć na kierownicę, gdzie się jedzie, tylko się patrzy do tyłu i steruje się. Serwis już pojechał. Także tak to wygląda. No i jakieś trzy hektary już na tym polu mamy zrobione, bo około dwóch zrobiliśmy jeszcze przed weekendem. I dzisiaj z hektar już mamy na pewno zrobiony. Zaraz tu wjedziemy i ciśniemy cały dzień. Dokąd będzie można, żeby tylko deszcz nie padał. Ale widać, że ziemia obsycha, ten przejazd tu jechaliśmy. Już są takie góreczki białe. No wiatr jest spory, a wiatr też szybko obsusza. Także da się, da się robić na razie. No i ledwo co rozpoczęliśmy. Nie wiem jakim cudem, ale przerwało się w środku jedno ogniwo. Z tej strony nie widać, z tej wyszło. Także musimy wymienić na spinkę. No jak, jak go bokiem prowadzi. I pierwszy zbiornik wyleciał. I kolejne sypanko na środku pola. Dwa razy już nam się przerwał łańcuch. Pierwszym razem jednak musieliśmy zmienić cały kawałek, bo był w dwóch miejscach przerwany. Teraz znowu nam się przerwała spinka. Znaczy spinka, no po prostu jedno ogniwo się przerwało. Też musieliśmy wymienić. Także ciężko się to zaczyna, jak zawsze. Ale no powoli idziemy. No tu już był fajny zbiornik. Naprawdę sporo towaru. Deszcz już nam pokrapuje troszkę.
Zajrzymy, zobaczymy, jak to wygląda na przyczepie. Ten nasz zebrany kamień. O, aż do samej burty. Proszę bardzo. Prawie wylecą. O, czyściutki kamyczek. Elegancko, nawet tu lemierz jakiś widać. Tak to wygląda, elegancko. Obroty trzymamy tak trzysta siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Trochę szybciej niż zwykle. I prędkość dwa osiem na godzinę. Także tak to wygląda. Zrobiliśmy już dzisiaj dwa czterdzieści sześć hektara. No nawet w miarę to idzie, nie ma co mówić. Zamówiłem już nowy łańcuch. Także może przyjdzie w tym tygodniu. I też yy, sworzni troszkę, także będzie na zapas. Zbiornik jest pełny, ale zrobimy przesypkę do tyłu, jeszcze do początku dojedziemy, bo ten tył cały jest wolny. Tak czasem robimy.
I jeszcze będzie można do początku spokojnie dozbierać. Czasem opłaca się tak zrobić. Tym bardziej jak odwóz nie podąża za, za nami. Zobaczymy, jak to wygląda. No i tak to wygląda. No i on jak się do początku dozbiera, to praktycznie pięć ton będzie. Co ciekawe, ten New Holland ma przejechane, uwaga, ponad dwanaście tysięcy godzin, w sumie przerobiona. Hanelka zapięta. Dwa zbiorniki już na nią weszły, jeszcze jeden sypnę i pojedziemy z tematem. Podlatujemy pod zbiornik. No ten zbiornik był mega dorąbany. Także ogień z przyczepką. Jest trochę towaru. Sypanie w locie. I te kamienie tutaj są na bieżąco rozgarniane i właśnie się robią, robią tutaj podłoże pod stogi słomy i pod rękawy też. O, właśnie takie rękawy. Z kiszonką i z innymi. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Zaczęła się trochę cięższa ziemia. Zmieniliśmy też prędkość na dwa i dwa. Trochę wolniej będziemy pracować, no ale nie ma co przeciążać sprzętu.
siedem czterdzieści hektara zrobione. Także tak to wygląda. Dzisiaj także nie jest źle. Na szczęście nie padało już, tylko te przelotne opady do południa. Na noc niby coś nadają i nadają też jeden stopień. Także pewnie przy ziemi to może być przymrozek jakiś lokalny. No ale zobaczymy, robimy dokąd się da. No i bach, z drugiej strony. Ten już się nie da pospawać, będziemy musieli go zacząć zmieniać, niestety. Także kończymy na dzisiaj robotę. Około ośmiu hektarów zrobione, także bez dramatu. Ale roboty nas czeka bardzo dużo. Nowy wałek gotowy. Pozwolili nam wjechać na halę. Także mamy ciepło. Nagrzewnica jakaś tam jest. Można rozbierać. Tu już łańcuch do naciągnięcia też. Stary, no, zapieczone to wszystko jest trochę. Łańcuchy porozpinać i jedziemy. Udało nam się, że mamy komplet nowych łożysk. To się nic nie nadaje, to wszystko zardzewiałe. Na tym też. Tego nie będziemy wybijać. Także wałek złożony. Godzina dwudziesta druga. Wszystko uwalone w smarach. Tradycyjnie. Ciężko nam było go wybić, bo już wszystko było zapieczone, ale jakoś tam daliśmy radę powoli. Także to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wyjeżdżamy z hali. Oczywiście na styk wyszło. Takie to jest właśnie życie usługodawcy.